Przetestuję dzisiaj poziom glukozy we krwi po takiej porcji mm, śniadaniowej, bez wynalazków. Rybka kupiona w markecie, chleb kupiony w Biedrze, pełne ziarno. Powiem szczerze, że jeden z, z lepszych, y, świeżych chlebów w Biedronce. Oczywiście nie jest to chleb proteinowy, gdzie nie podnosi poziomu cukru, ale z rybą. Jeszcze może ta papryka mi trochę zmieni, więc typowe śniadanie, trzy kromki, wagę widzieliście. Sprawdzę poziom glukozy we krwi. Czy musimy jakoś wielce wydawać pieniądze, czy wystarczy zjeść proste produkty, niezbyt kosztowne i utrzymać ten poziom glukozy w ryzach. A, i jeszcze jedna sprawa. Herbata z morwy. Podobno obniża poziom glukozy we krwi. I co? I można. Można zjeść smacznie, nie wydawać dużo pieniędzy, nie łazić po specjalistycznych sklepach. Zobaczcie wyniki glukozy po zjedzeniu trzech kromek chleba, ryby i papryczka do tego. No jest fajnie. No jest to skok, no plus dwadzieścia pięć, ale nie ma tragedii. Tak można zacząć dzień. Rybę można jeść do woli. Ten chleb kosztuje pięć złotych w Biedrze, yy, pełne ziarno. Daje radę, jest średniakiem, ale daje radę i nie chcesz kupować probody za jedenaście złotych trzysta gramów, no to jest trochę kosztowna zabawa. Jakbym dorzucił jeszcze więcej zielonego, pewnie ten skok byłby niższy. Ale na tą chwilę jest nieźle.